Zadanie drugie. Wyznacz wartość wyrażenia 3 razy. 4 logarytmy przy podstawie 4 z liczby 2 odjąć 2 logarytmy przy podstawie 7 z liczby 1. No i teraz popatrzmy, jak możemy rozwiązać takie wyrażenie, jak możemy wyznaczyć jego wartość. Po pierwsze, w pierwszej kolejności zajmiemy się wyrażeniem, które znajduje się wewnątrz nawiasu. Czyli przepiszemy sobie 3 razy, otworzymy nawias. No i teraz popatrzmy, tutaj mamy 4 logarytmy przy podstawie 4 z liczby 2. Oczywiście moglibyśmy spróbować wyznaczyć wartość wyrażenia 4 logarytmy przy podstawie 4 z liczby 2, czyli najpierw wyznaczylibyśmy tutaj wartość wyrażenia logarytm przy podstawie 4 z liczby 2 i to, co by nam wyszło, moglibyśmy przemnożyć przez 4, albo możemy skorzystać tutaj z tego wzoru, czyli popatrz, jeżeli jakiś logarytm przy podstawie a z liczby b mnożymy przez liczbę c, to znaczy, że w rezultacie uzyskujemy logarytm przy podstawie a z liczby b do potęgi c, czyli ta liczba, przez którą w tym miejscu mnożymy cały logarytm, na tym etapie staje się wykładnikiem potęgi, której podstawą jest liczba logarytmowana. Czyli tutaj zapiszemy logarytm przy podstawie 4 z liczby 2 do potęgi czwartej odjąć. No i teraz popatrzmy na wyrażenie, które mamy w tym miejscu. Tu mamy minus 2 logarytmy przy podstawie 7 z liczby 1. W pierwszej kolejności w ogóle zajmiemy się wyrażeniem, którym jest logarytm przy podstawie 7 z liczby 1. Tutaj skorzystamy z definicji logarytmu, czyli zadamy pytanie, do jakiej potęgi muszę podnieść podstawę logarytmu, aby uzyskać liczbę logarytmowaną? Czyli do jakiej potęgi muszę podnieść 7, żeby uzyskać 1. I tutaj odpowiedź znajduje się we wzorach na potęgowanie. To znaczy, że jeżeli jakąś liczbę podnosimy do potęgi zerowej, to my zawsze uzyskujemy liczbę 1. Cóż to oznacza dla nas, dla tego logarytmu? Otóż, jeżeli liczbą logarytmowaną jest liczba 1, to znaczy, że podstawę potęgi musimy podnieść do potęgi 0, czyli cały ten logarytm jest równy liczbie 0. Dlatego tutaj zapisujemy minus 2 i to minus 2 musimy przemnożyć przez liczbę 0, to się równa. No i dalej mamy 3 razy. No i teraz popatrzmy, co możemy tutaj zrobić. Pamiętaj o tym, że w tym miejscu liczba, która znajduje się w podstawie logarytmu i liczba logarytmowana to są dwie różne liczby. To znaczy, że nie możemy zastosować tego wzoru. Ten wzór, który tutaj widzisz, on ma zastosowanie tylko i wyłącznie w sytuacji takiej, w której podstawa logarytmu i liczba logarytmowana są takie same. Tutaj są różne, to znaczy, że w tym przypadku jedyną możliwością, jaką mamy, to jest po prostu wypotęgowanie dwójki. Dlatego ja tutaj po znaku mnożenia otwieram jeszcze nawias I zapiszmy, że mamy logarytm przy podstawie 4, no i 2 do potęgi czwartej jest równe 16, czyli zapisujemy, że mamy logarytm przy podstawie 4 z liczby 16, natomiast minus 2 razy 0 to jest 0, więc tutaj dla formalności możemy zapisać, że odejmujemy 0. To się równa 3 razy, no i tutaj cokolwiek odjąć 0 zawsze daje nam cokolwiek, więc trójkę mnożymy przez logarytm przy podstawie 4 z liczby 16. I teraz na tym etapie moglibyśmy zastosować ten wzór, natomiast jeżeli podniesiemy liczbę 16 do potęgi trzeciej, to uzyskamy bardzo dużą liczbę. W związku z powyższym ja sugeruję tutaj, abyśmy wyznaczyli z definicji logarytmu wartość tego wyrażenia. I znowu musimy tutaj zapytać, do jakiej potęgi muszę podnieść czwórkę, aby uzyskać 16. I tym szukanym wykładnikiem jest liczba 2, dlatego że 4 do potęgi drugiej to jest 16. Stąd też po znaku równości tutaj zapisuję 3 razy 2, co w rezultacie daje nam liczbę 6. Oznacza to, że to wyrażenie jest równe liczbie 6 i to już jest koniec naszego zadania.